Przyjrzyjmy się tym dwóm łotrom w dzisiejszej Ewangelii. Ten, którego nazywamy dobry łotr, popatrzmy, jak on potrafił wstrzelić się w sytuację, rozpoznać sytuację, będąc ukrzyżowanym jako przestępca, jako złoczyńca. Zwraca się do Jezusa z taką prośbą. My mamy w naszym tłumaczeniu takie sformułowanie. Dobry łotr prosił Jezusa: wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. A grecki tekst ma tutaj słówko mnaomai, co oznacza to, co my mamy jako wspomnij, to tutaj w Grece możemy zobaczyć jeszcze taki tekst. Wspomnij na mnie, czyli miej mnie na uwadze, miej mnie na uwadze, zachowaj mnie w pamięci, zachowaj mnie w pamięci. Czyli on wierzył, że Jezus będzie żył nadal. Zachowaj mnie w pamięci. Łotr poprosił tylko o to, a otrzymał dużo więcej. Dziś będziesz ze mną w raju. Też będziesz. Drugi łotr ma inną historię. On wybrał zupełnie inną drogę. Czytamy o tym, że urągał Jezusowi. Mamy tutaj taki grecki termin blasfemeo i ma on taki bardzo, bardzo ciężki kaliber, ponieważ oznacza lżyć, bluźnić, oczerniać, zniesławiać, bezpodstawnie obrzucać oskarżeniami. Czy to coś mu dało? Nic. Nic. Jezus nic na tym nie stracił, a ten łotr niczego nie zyskał. W taki dzień jak dzisiaj warto zwrócić się do Jezusa z prośbą tego łotra, który rozpoznał ten właściwy moment, rozpoznał Jezusa Króla i prosił: miej mnie na uwadze w swoim królestwie. I można dodać taką deklarację z naszej strony: ja też Cię będę miała, czy miał, na uwadze w moim królestwie, w moim, to tak w cudzysłowie, chodzi o to, że w moim codziennym życiu też Cię będę mieć na uwadze. Życzę dobrej niedzieli. Szczęść Boże.